Cześć wszystkim na kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator dwa. Jeździmy sobie po Polsce. Zobaczmy więc, jakie mamy e, zlecenia z Olsztyna, bo tutaj ostatnio dojechaliśmy. No i mamy, a jak widać, zmieniłem też e, walutę, była euro. Zmieniłem na polskie złotóweczki. Dobra, zobaczmy, jak tutaj Łódź. Plan, trzymamy się dalej planu, żeby zwiedzić, odwiedzić wszystkie miasta w Polsce. W sensie od, odsłonić je. Dobra, także weźmiemy chyba tą Łódź. Okej. Już nam się gierka ładuje. Jakieś chłodnice będziemy wieźć. Taka to nasza ciężaróweczka. Dafem. Światełka. I ogień, jedziemy. Ile tu mamy? dwieście osiemdziesiąt kilometrów. Tu się zatrzymał jeden. Chyba nas puszcza. Dobra. Ten nas nie chce coś puścić. No jedź. Jedź, bo blokuje całe skrzyżowanie. Dobra, przeskoczymy sobie na prawy pas. Jadą, nie jadą. Dawać. No już by wyjechali. Okej. Zjedziemy sobie z ronda.
Zapaliłem, zapaliłem światełka, dobra, fajnie. No to sobie wyjedziemy pomału na, z tego miasta, z Olsztyna. O, już jesteśmy poza. Chyba można przyspieszyć do siedemdziesięciu, super. No i ściąłem trochę zakręt, ale na szczęście nic nie jechało. Okej, jakieś tutaj trzeba coś minąć. Na szczęście nic naprzeciwko jeszcze nie jedzie. Ale jednak jedzie, ale o kurde. Jak mi spowolnił. No bo to do trzydziestu było, dobra. <clears throat> Ale na szczęście nic się złego nie wydarzyło, nie wjechałem w nikogo. Dobra, tu w lewo wolne, można skręcać. I lecimy. Co my tam wieziemy? Chłodnicę dziewięć ton do Łodzi za dwadzieścia pięć tysięcy. Oho, coś tutaj. A, dobra, okej. On tu skręcał w prawo. Myślałem, że coś się stało. Wow, wow, wow. Się, się pobawiłem kamerką, że prawie wylądowałem na barierce. <clears throat> Ale dobra, nie będziemy tutaj świrować za dużo. Po prostu dojedźmy do celu. Wow. No prawie, prawie. Kolejne roboty. Coś tu dużo remontują.
No a ja chciałem wam przypomnieć, już powtarzałem to w ostatnich odcinkach, że jak ktoś ma jakieś fajne mody, to zostawcie mi komentarz pod filmem z nazwą moda albo z, nie wiem, czy link przejdzie, ale chyba nie przejdzie, także z nazwą moda albo gdzie go znaleźć. Jakiś od grafiki, jakiś urozmaicający tutaj grę, rozgrywkę. Chętnie sobie zainstaluję, żeby ta gra fajniej, fajnie się grało, fajnie wyglądała. No i też oczywiście zachęcam do zostawienia suba u mnie na kanale. Będziemy nagrywać też Euro Trucka, tylko tak jak mówiłem, no inne gry będą się tam pojawiać codziennie, czy też recenzje. A Euro Truck będzie po prostu, jak tam będzie mi się nudzić, to sobie nagram, także nie będzie jakichś regularnych odcinków. Jak będą wrzucane, to będą. No ja do Euro Trucka akurat wracam po paru latach. Dużo się tutaj widziałem już pozmieniało, między innymi nawet menu. No ja jeszcze grałem do takich czasów, że nie było możliwości kupienia swojej naczepy, tylko oczywiście była naczepa od, yy, no, od firmy dostawana i, i to po prostu się z tym jechało, a tutaj widzę, że można kupić swoją naczepę i po prostu lepszą kasę z tego mieć, z przewozu. Także też jest ciekawy ten etap. Najpierw to musimy osiągnąć pierwszy cel, czyli dwa pierwsze takie cele, czyli odkryć wszystkie kraje w Polsce, boże, wszystkie kraje, wszystkie miasta w Polsce. Chciałbym to zrobić, no a później gdzieś tam wybić za granicę. A drugi to no, to kupić właśnie tą pierwszą swoją ciężarówkę. No, jakiś wypadek. sto sześćdziesiąt sześć kilometrów do celu, także nawet to idzie. No, chyba na jakąś autostradę wjedziemy sobie, to fajnie. A S-kę, dobra, czyli ekspresówkę. No tutaj osiem dych można cisnąć, także rzucimy sobie tempo i będziemy jechać. No najpierw na Warszawę i potem z Warszawy na Łódź odbijemy.
No, po lewej stronie duży ruch. Tutaj się bo teraz za mną zaczyna. No, widoczki fajne. Tu mnie kolega w lusterku, widać go, próbuje łyknąć. Ale coś mu to nie idzie. Nie wiem, o, o kilometr dwa pewnie jedzie więcej niż ja. No, przyspieszył teraz. Co, nie zjeżdżasz? Będziesz się ciągnął tym, nagle teraz będzie zwalniał. A, fotka dobra. I policja stoi. A, dojechaliśmy tędy, no. Kojarzę ten fotoradar, co się pytałem, czy rzeczywiście w e, Warszawie jest taki fotoradar. No i tutaj w prawo, może jeszcze zdążymy. O, zdążyliśmy, ok. No i wjechaliśmy do Warszawy. A teraz szybko spróbujemy się z niej wydostać. Ok, tu w prawo. O, na żółtym zdążymy? A, zdążyliśmy. No i mamy znak na Łódź.
Tędy jeszcze nie jechaliśmy. Widać na nawigacji szarą drogę, także fajnie też odkryjemy. No, tu już siedemdziesiąt. Mm, brameczki. Nawalone tych fotoradarów. Dobra, z tego pasa pojedziemy. Dobra. Bramka zaliczona. osiemdziesiąt dziewięć kilometrów. To zaraz powinniśmy dojechać. Z górki to się fajnie rozpędzimy. O, jest za bardzo trochę, ale dobra. Przyciśniemy go trochę. Pogoda w lusterku taka wydaje się trochę zachmurzona, ale przed nami jest chyba ok. Takie złudzenie. No, no coś to lusterko nie oddaje konkretnego tego samego efektu, co widać przed nami. sześćdziesiąt pięć do celu. Także fajnie, bez żadnych przygód. Fajnie się jedzie. Spokojna traska. Co to jakaś zwężka? Nie, bramki tam są, dobra.
Aha. Zwolnimy sobie trochę, żeby nie przesadzać prędkością, bo mi zaraz wyhamuje, właśnie tak jak teraz. A już na spokojnie podjedziemy. Dobra, i ogień. Jedziemy. No już widzę, widać w oddali ślimaka. Także będziemy zjeżdżać do miasta. Łódź, Katowice. Dobra, śmigamy sobie na prawo. Będziemy prosto, ale chyba... Yy, Okej, weźmiemy go prawym, lewym znaczy się. Pewnie zaraz przyspieszy i mnie przegoni. Dobra, zmienimy sobie pas na prawy. Jest niby osiemdziesiąt, ale... A w sumie. Trochę zakrętów jest, ale dobra. No już widać flagę, także niedaleko. Minutka, dwie i będziemy. O, ho, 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 ho. O, dobrze, że zmieniłem pas, bo bym przywalił.
Kto szybszy, kto szybszy, no. A. Kurde, muszę go wyprzedzić. No, jeszcze deszcz pada. Muszę go wyprzedzić, bo tu będę skręcał. Odkryto miasto Łódź. Super. No, dawać zielone. No i jest. Jedziemy. Co tu po lewej mamy? Jakąś agencję chyba, nie? Tak. Agencja pracy, super. Dobra, zmienimy sobie pas na lewy. No tu zjeżdżamy na lewo, nie? Tak. Okej. No jedźcie, jedźcie. Dobra, wymusimy trochę. No jedź tą Skodą, no zablokowałeś mnie, gościu. Dobra, i mamy parking tam. No tutaj jest wciul miejsca, także... Dobra, nie wiem, czy mi się to uda. Kurde, co ja robię, co ja robię? Dobra, jeszcze raz. Staniemy sobie tak.
O ja, dobra, nie w tą stronę. No chyba będzie coś z tego. Albo i nie. A jest. Dobra, zostawimy to tak. No i dobra. Dowieźliśmy. Będzie czwórka? Chyba nie, bo blisko. Dobra, myślę, że w tym odcinku to było na tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji, łapeczce i komentarzu. A my słyszymy się w innych odcinkach. Dzięki, trzymajcie się, cześć.